Se trata de su hija, Patricio.
Chodzi o pańską córkę.
Mi hija, como usted la llama, me ha ofendido, me ha faltado al respeto.
Ona mnie obraziła.
Debe tratar de comprenderla, don Patricio.
Powinien ją pan zrozumieć.
Bien sabe que en esta casa sufrió maltratos.
Nie była tu dobrze traktowana.
¿Y hasta cuándo va a guardar ese resentimiento?
Jak długo będzie miała o to żal?
No, eso viene de atrás, Patricio, de su orfandad.
Ta postawa wynika z jej przeżyć w sierocińcu, kiedy to daremnie szukała miłości.
De rodar por todas partes buscando un cariño que jamás le dieron. Cuando la traje aquí, Marichuy se hizo la ilusión de encontrar por fin un refugio, una familia.
Gdy ją tu przywiozłem, Marichuy miała nadzieję, że nareszcie znalazła schronienie, rodzinę.
Y ustedes también le fallaron.
Ale na was też się zawiodła.
¿Se da cuenta, Patricio? Usted mismo la acusó de ladrona.
Pan zrobił z niej złodziejkę.
Le pegó, la echó a la calle sin contemplaciones.
Uderzył ją i bez skrupułów wyrzucił na ulicę.
¿No cree que Marichuy tiene razones de sobra para estar resentida con usted?
Nie uważa pan, że ma powody, by żywić urazę?
Entonces yo no sabía que Marichuy era mi hija.
Nie wiedziałem wtedy, że jest moją córką. Nie w tym rzecz.
Eso es lo de menos, Patricio. Lo que duele es la injusticia.
Ją zabolała niesprawiedliwość.
Verse despreciada, rechazada nuevamente en su vida.
To, że znów została odrzucona.
Está bien, pero ya se lo ha cobrado con creces.
Zgoda, ale odpłaciła mi już z nawiązką.
Porque ya fui a buscarla en dos ocasiones y me corrió.
Byłem u niej dwa razy i dwa razy mnie przepędziła.
Vaya otra vez, don Patricio.
Niech pan pójdzie jeszcze raz.
Yo no acostumbro a humillar.
¿Por qué no deja a un lado su amor propio?
Nie zwykłem się upokarzać. Proszę zapomnieć o miłości własnej.
Hay otras cosas más grandes en juego. Está su esposa de por medio.
Są ważniejsze rzeczy. Tu chodzi o pańską żonę.
Si Cecilia la prefiere a ella, tendrá que prescindir de mí.
Jeśli Cecilia woli ją, będzie się musiała obyć beze mnie.
Marichuy no es una extraña, es su hija.
Marichuy to pańska córka.
Valiente hija.
Też mi córka.
<laughs> Lo que es la vida, don Patricio.
Dziwne to życie.
Usted podría tener a su hija a su lado y no la quiere.
Pan mógłby mieszkać z córką, ale tego nie chce, a ja oddałbym pół życia, by być z synem.
Y yo por tener conmigo a ese hijo que tuve con Marichuy daría la mitad de mi vida.
¿Cree que yo no tengo sentimientos?
Uważasz, że nie mam uczuć? To prawda, początkowo nie chciałam jej znać.
Es verdad que al principio estaba renuente a buscarla. Mi estúpido orgullo se sentía herido.
Wszystko z powodu głupiej dumy.
Pero después me puse a pensar que por las venas de esa chiquilla corría mi sangre,
Potem jednak zaczęłam myśleć, że w żyłach tej małej płynie moja krew. Że jest owocem mojej miłości do Cecilii.
que ella era el fruto de mi amor con Cecilia. Y comencé a reaccionar.
Poszedłem więc do Marichuy. Nie zrobiłem tego tylko dla Cecilii, również dla siebie.
Cuando fui en busca de Marichuy, no lo hice solo por Cecilia, lo hice también por mí.
Ale ta dziewczyna jest twarda jak stal.
Pero esa chiquilla es dura.
Usted sabe que tuvo que hacerse así para poder sobrevivir.
Musiała taka być, żeby przeżyć.
También es muy altiva.
Jest też bardzo dumna.
No es una velarde.
To Velardówna.
Lo que se hereda no se hurta, pues, Patricio.
Nie da się ukryć.
Pretende que me humille ante ella, que me arrastre.
Chce, żebym się przed nią kajał, ale ja tego nie zrobię.
Y eso no lo voy a hacer jamás. Por eso le respondí como ella a mí.
Dlatego odpłaciłem jej pięknym za nadobne.
No, quizá por dentro Marichuy estaba esperando que usted le abriera sus brazos.
Może Marichuy czeka na jakiś gest z pana strony.
Si me tratan con látigo, yo respondo con látigo.
Jeśli ktoś podchodzi do mnie z batem, batem obrywa.
Ella también, don Patricio.
Ona jest taka sama.
Yo he aprendido a conocerla.
Na obraźliwe słowa reaguje gwałtownie, a gdy ktoś prosi, gotowa oddać mu serce.
A una amenaza, a una palabra dura y ofensiva reacciona fieramente. En cambio, a una palabra tierna, a una súplica, estará dispuesta a entregarle su corazón.
Pues si todo depende de que yo le hable dulcemente, lo siento, pero no podrá ser.
Jeśli mam się przymilać, to przykro mi, ale nie potrafię.
Patricio, todo consiste en dar el primer paso.
Cała trudność w tym, by zrobić pierwszy krok.
Que lo dé ella.
Niech ona go uczyni.
Usted sabe que no lo hará.
Wie pan, że tego nie zrobi.
Yo tampoco.
¿Quieres ir a la boda, Cande?
Ani ja. Trzeba było pójść na ślub.
Estoy cuidando esta preciosidad de niño, pero pues yo también lo puedo cuidar.
Pilnuję tego malca. Ja mogę się nim zająć. To ty powinnaś tam pójść.
Ay, no, Cande.
Śluby tylko mnie rozstrajają.
Mejor estoy aquí, porque las bodas me aturden. ¿Qué?
Boże, więc nie pójdziesz na ślub Purity i Adriana?
¿Piensas ir a la de Purita con Adrián? Ah, bueno, a esa por supuesto que sí.
Na ten tak.
¿Cómo crees que voy a faltar si es mi hija la que se casa?
Jak mogłabym nie pójść? To przecież moja córka wychodzi za mąż.
Ay, las bodas son tan bonitas.
Śluby są piękne.
A mí la neta me encantan.
Uwielbiam je. Poszłabym na ślub Rocio, ale mogłabym dostać ataku nerwowego.
A lo mejor me agarra un ataque de esos de ¿De la emoción?
Z emocji?
No.
Nie.
De ver a Marichuy con el leopardo por un lado y el doctor San Román por el otro.
Na widok Marichuy z leopardem po jednej stronie, a doktora San Romana po drugiej. Rzeczywiście, będą tam wszyscy troje.
¿Verdad? Tres juntos. Y cuando
A kiedy są koło siebie, to robi się z tego mieszanka wybuchowa.
es como un polvorín con la mecha encendida que en cualquier momento puede explotar.
Wystarczy zapałka, by nastąpiła eksplozja.
Ay, por Dios, Candelaria.
Boże!
No.
Nie chcę krakać, ale ci dwaj wezmą się za łby z powodu Marichuy.
Yo no quiero estar presagando, pero todavía esos dos hombres, el Juan Miguel y el Leopardo, <laughs> se van a agarrar a catorrazos por la Marichuy.
Zobaczysz.
Vas a ver que sí, vas a ver, al tiempo. Te lo voy a cambiar porque esta como que no nos gustó mucho.
Zamienię. To nam nie smakuje.
Esta
To będzie lepsze.
Pues que cómo se va a
I ja to zjem. Nie może się zmarnować.
Pero tenía muchas ganas de platicarle cómo van nuestros planes.
Nie mogłam się doczekać. Muszę wiedzieć, jak nasze sprawy.
Le acabo de contar a Purita que estuve con el padre Anselmo.
Właśnie mówiłem Puricie, że byłem u ojca Anselma.
Vamos a casar en un mes, doña Clemencia.
¡Ay, qué buena noticia!
Pobierzemy się za miesiąc. Dobra wiadomość.
Muchas felicidades a los dos.
Gratuluję. Jestem pewna, że będziecie szczęśliwi.
Estoy segura que juntos van a construir un bello hogar.
Y yo creo que ya tenemos que empezar a comprar lo necesario porque el tiempo se va volando.
Musimy zacząć robić zakupy, bo czas goni.
Estoy de acuerdo, hijo.
Zgadzam się.
Es necesario preparar todo cuanto antes.
Trzeba wszystko przygotować, zaczynając od sukni ślubnej.
Empezando por el vestido de novia.
Będziesz wyglądała prześlicznie.
Te vas a ver lindísima, Purita.
Ay, gracias, señora.
Dziękuję, ale ja wcale nie jestem śliczna.
Pero no me siento así.
Pues qué mal que no te sientas linda, porque a mí sí me lo pareces.
Dla mnie jesteś najpiękniejsza na świecie.
Eres la mujer más hermosa del mundo, que me tocó por suerte hacerla mi esposa.
Szczęściarz ze mnie. Dokąd tak pędzisz, Majito? Do cioci Rocio. Ciocia się teraz ubiera i lepiej, żebyś do niej nie szła. Jest kłębkiem nerwów. Naprawdę? Dlaczego tak się denerwuje? Dowiesz się tego w dniu własnego ślubu.
Mayita, mi amor.
Mój skarbie. Jak ładnie wyglądasz, tatusiu.
Tú también estás hermosa.
Ty też wyglądasz pięknie. Naprawdę?
Sí, de veras, mi amor.
Naprawdę, kochanie. Chciałabym, żeby braciszek mnie zobaczył. Przyjdzie na ślub cioci?
Mi amor, no creo que él vaya.
Nie sądzę, jest za mały.
Es muy pequeñito todavía para eso.
Nie możesz mnie zabrać do niego po ślubie?
Es que después va a ser la fiesta y se va a hacer un brindis por la felicidad de Rocío y Vicente.
Potem będzie przyjęcie. Musimy wznieść toast za szczęście Rocio i Vicenta.
Pues tendremos que estar aquí.
Niedobrze. Ale Marichuy przyjdzie, prawda?
Ay, mi amor, no sé, no tengo idea.
Pojęcia nie mam.
A lo mejor sí, a lo mejor no.
Może tak, a może nie. Ciociu Rocio.
I jak?
Vamos, niña Rocío.
Czekają na panienkę w kościele. Czas iść.
Tiene que irse.
Dziękuję, Balbino. Tak pięknie wyglądasz.
Pequeña hermana se va a convertir ahora en toda una señora, demasiado jovencita.
Moja siostrzyczka wychodzi za mąż. Trochę za wcześnie. Nie mogę w to uwierzyć.
No, no vayas a llorar ahora.
Tylko nie płacz. Ty też. Jeszcze rozmarzę mi się makijaż. Dziękuję. Jesteś najlepszym bratem na świecie. Bardzo cię kocham. Denerwuję się.
Estuvo aquí.
On tu był.
Oí su voz como si viniera desde muy lejos.
Słyszałam jego głos, jakby z daleka.
Cuando me iba hacia la muerte,
Kiedy zaczęłam umierać, słyszałam, jak mnie woła.
lo oí llamándome. Me dijo,
Powiedział: Yvette.
no me llamó Blanca.
Nie Blanco.
Me dijo, Ivette.
Powiedział...
Y era él.
I to był on.
Él.
On.
Omar, Omar, sálvame.
Omarze, uratuj mnie.
Te ruego que me salves, Omar.
Proszę cię, uratuj mnie. Opracowanie wersji polskiej Studio Publishing. Tekst Teresa Włodarczyk. Czytał Mariusz Siudziński.